Dlaczego osoba ważąca 150 kg może mieć deficyt nawet 5 albo 6 tysięcy kalorii dziennie, jedząc tylko 1500? Już tłumaczę. Po pierwsze, podstawowa przemiana materii, czyli to, co ciało spala, żeby utrzymać życie, oddychanie, krążenie i pracę narządów. U osoby z dużą masą ciała BMR może nawet wynosić 3000 albo 3500 tysiąca kalorii. I to leżąc i nic nie robiąc. Druga sprawa, każda aktywność kosztuje więcej. Wstanie z kanapy, spacer, wejście po schodach, wszystko spala więcej, bo ciało musi przenosić większy ciężar. To może dawać kolejne 1000 albo 2000 kalorii dziennie i to bez treningu. Po trzecie, duża masa ciała to przewlekły stan zapalny, wyższe tętno, stres oksydacyjny, wyższa temperatura ciała. To wszystko to tak zwany stres metaboliczny, a on też podkręca spalanie. I teraz najlepsze. Jeśli taka osoba je tylko 1500 kalorii, a zużywa między 6 a 7 tysięcy, to deficyt rzędu 5000 kalorii jest absolutnie realny. Podsumujmy. 3000, 3500 tysiąca spalone w spoczynku. 1500, 2000 idzie na ruch i codzienne życie. Plus stres metaboliczny. Łącznie to około 5-6 tysięcy kalorii wydatku dziennie. Jeśli wtedy ktoś zje tylko 1500, to ma deficyt większy niż niejeden zawodowy sportowiec. I dlatego właśnie na początku odchudzania przy dużej wadze spadki rzędu pół kilo do kilograma dziennie naprawdę się zdarzają, bo ciało w tym momencie spala jak piec hutniczy. To nie jest magia, to biologia.